Masażu. Z Triple Spa można korzystać na podłodze, w łóżku, na kanapie lub na fotelu. Zadzwoń i odbierz Triple Spa z czterdziestoprocentowym rabatem. Skorzystaj z super oferty Galerii Das Beste i otrzymaj w prezencie piankę Memory z funkcją wibracji, podczerwieni i ultra shiatsu, a także poduszkę shiatsu i wygodną torbę. Nie czekaj, ta oferta się nie powtórzy. Prawdziwe lekarstwo na ból, sztywność i stres to Triple Spa. Teraz z czterdziestoprocentowym rabatem. Zadzwoń.
Nadwrażliwe zęby są narażone na ból i wymagają szczególnej uwagi. Sensodyne Clinical Repair zawiera Novamin, który zaczyna naprawiać zęby od pierwszego użycia. Dla tych, którzy szukają tego, co najlepsze, stworzyliśmy Sensodyne Clinical Repair. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Magda, co o tym sądzisz? Wszystko w porządku?
Przepraszam, migrena.
Mam jakieś tabletki przeciwbólowe.
Co ty wiesz o migrenie?
Lepiej weź Dezamigren. To specjalistyczny lek. Dezamigren już po trzydziestu minutach przerywa atak migreny i łagodzi nadwrażliwość na światło i dźwięk.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką.